Hej, z tej strony Madziof, dzisiaj zapraszam Was na mierzymy ze sklepu Bonprix. Ostatnio mieli sporo fajnych nowości, które wpadły mi w oko. Ja też na bieżąco staram się pokazywać Wam te nowości, staram się na bieżąco być z wszystkimi nowościami, żebyście Wy były na bieżąco z wszystkimi nowościami. Bonprix jest jednym z moich ulubionych sklepów, w którym robię zamówienia na bieżąco, można powiedzieć. Na bieżąco, słowo dnia. <laughs> Więc ciągle jakby mam coś w koszyku, ciągle coś zamawiam, ciągle na coś mam oko i stwierdziłam, że dzisiaj zamówię kilka rzeczy. Pokażę Wam dzisiaj kilka rzeczy, a zamówiłam je wcześniej oczywiście. Dzisiaj będzie sporo takich ombre kolorów, takich codziennych rzeczy, takich rzeczy, można powiedzieć, wiosennych, ale już z myślą o wakacjach, więc ja nie będę przedłużała. Linki do wszystkiego zostawię Wam oczywiście na dole w opisie pod filmem. Wystarczy sobie po prostu rozsunąć ten opis i tam będziecie mieli wszystkie informacje. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. I zaczynamy. Zaczynamy od pierwszej bluzy, którą mam na sobie. Bluza, rozmiar 52 przez 54, długi rękaw, zwykły, ale zobaczcie, jakie piękne kolory. To, co wy widzicie tutaj w kamerze, to są takie trochę przyciemniałe te kolory. To, co ja widzę na sobie, to są bardziej takie pastelowe. Wy widzicie bardzo taki żółty, musztardowy, a ja tutaj mam taki żółty, bardziej kurczaczkowy. No tutaj jest kolorystyka taka różowo-żółta. Bardzo mi się podoba ta bluza. Jest 100%, bluza ma w składzie 100% bawełny, więc jest idealna. Jest dłuższa, nie za długa, nie za krótka. Sięga mi tak lekko za pupę, z przodu ma kangurek, z przodu ma takie dwie tasiemki. Jest też kaptur. Jest też kaptur, proszę bardzo. Więc taka oto bluza. Bluza, która nawiązuje już troszeczkę do wakacji. Do zestawu do tej bluzy były jeszcze shorty, które zauważyłam później. Myślę, że na te shorty się skuszę i myślę, że to jest taki fajny, fajny zestaw do ubrania o poranku. Takie shorty dresowe i do tego po prostu bluza z długim rękawem. No bo rano jest zazwyczaj chłodniej, ale po prostu nie wiem, mi jakoś w nogi nie jest zbyt zimno latem, więc jeżeli ja już zakładam shorty, to ja jakby nie wychodzę w nich już praktycznie do jesieni, więc shorty do tego też by było fajne, cały taki zestawik po prostu w jednym kolorze marzy mi się, więc te shorty będą moje na pewno. No i do tej bluzy wygląda to fajnie, wygląda to jak lody zap, wygląda to nie jak DIY, tylko jak tie-dye, no bo to chyba jest właśnie coś takiego jak a la tie-dye, takie coś wyblakłe, takie coś z różem, takie coś, mało tego różu widać w kamerze, ale jest tutaj, zobaczcie, tutaj jest róż, tutaj gdzieś jest jakiś pomarańcz żółty, no wygląda to naprawdę fajnie, wygląda to słonecznie, wygląda to energetycznie. Bluza mi się naprawdę bardzo podoba i bluza ze mną zostaje. Jedyny jej taki minus, którego zauważyłam, no to jest to, że ona lekko śmierdzi octem.
Być może jest to wynik właśnie tego farbowania. Być może ona trochę puści kolor, więc będę ją na pewno prała osobno. Na początku zobaczę, co jest grane i co będzie grane. Trochę tak właśnie zajeżdża octem, ale to no wypiorę ją, prawda? Wypiorę ją i będę chodzić, ale prezentuje się naprawdę fajnie, naprawdę tak energetycznie, naprawdę pozytywnie. Mówiłam, że zamówię sobie codzienne rzeczy, więc pokażę Wam porteczki. Zamówiłam spodnie, tutaj mamy rozmiar 52 przez 54. Zamówiłam takie fioletowe dresiki. Zobaczcie, to jest taki misio, to jest taki no, po prostu misiowaty materiał. Portki w kolorze very peri, kolorze na ten rok, jakby są bardzo szerokie, ze ściągaczem na dole. Przyjemne, ale szerokie, naprawdę bardzo szerokie. Ja je ubrałam i tak wyglądam w nich właśnie w takich, jak trochę w takich aladyńskich spodniach, ale bardzo wygodne, bardzo przyjemne, rozciągają się, fajny kolor, takie do śmigania po domu, takie po prostu ubieracie takie portki, ubieracie taki t-shirt i w sumie możecie chodzić po domu, wyglądacie fajnie, ale możecie też skoczyć i do paczkomatów w takim ubraniu, w takim zestawie i możecie skoczyć do sklepu na szybko, więc wydaje mi się, że fajne, fajne takie spodenki. Trochę mnie ten materiał zaskakuje, bo za bardzo, moja mama jak go zobaczyła, to powiedziała, no one będą wyglądały pięknie do pierwszego prania. I tak się zastanawiam, co się z nimi stanie po pierwszym praniu. Być może nic, a być może po prostu stracą tą miękkość. Nie chciałabym, nie chciałabym. No, w każdym razie nie wybiegajmy tak bardzo w przód. Bardzo fajne spodenki dresowe, tak zupełnie na co dzień. Bo mówiłam, że to zamówienie jest takie totalnie codzienne. Drugą rzecz, którą zamówiłam, są leginsy. Leginsy w rozmiarze, uwaga, 48 na 50. One są mi za duże. One są na mnie za duże, ale słuchajcie, to są moje pierwsze leginsy z Bonprixa. Bardzo porządny materiał, bardzo porządna bawełna. To był taki dwupak bawełniany. Wzięłam czarny kolor. Bardzo są tutaj rozciągliwe. One są z takiej bawełny właśnie dosyć grubej, porządnej. Takich leginsów szukałam i w ogóle zdradzę Wam, że jeszcze leginsów z Bonprixa to nie miałam. No i mają gumę, szeroką dosyć gumę. Też jest tutaj wszystko rozciągliwe. Przy czym no są duże. No po prostu są duże, jak na 48 na 50, to jak ja ubrałam na mój tyłek, to ta guma za bardzo się nie naciągła nawet. Po prostu lekko, lekko się naciągła. Tak samo ten materiał jest tak rozciągliwy, jest taki, no nie wiem, półrozciągliwy, pół nierozciągliwy, bo wydaje mi się, że No zwija się, po prostu zwija się na moich nogach. Jeśli chodzi o leginsy, to ja muszę te leginsy mieć obcisłe. Ja te leginsy muszę mieć takie, które przylegają do nogi. Nie lubię, jak coś mi się zwija, nie lubię, jak coś się gdzieś zbiera się nadmiar materiału, szczególnie w spodniach, szczególnie właśnie w leginsach. Więc jest to na mnie za duży rozmiar, 48 na 50. Nie zostawiam ich, wymieniam je na mniejsze, bo no, tak jakby materiał jest spoko, jakość jest spoko. Myślę, że do takich stylizacji, tak jak mówię, modowych nadadzą się, bo są takie naprawdę porządne i wyglądają fajnie, nie jak jakieś takie leginsy z dyskontu czy leginsy ze sklepu sportowego, więc naprawdę wyglądają fajnie, prezentują się fajnie jakościowo, ale muszę wziąć rozmiar, uwaga, uwaga, rozmiar 44 na 46. Nie wiem. Nie, no wezmę, no wezmę ten mniejszy rozmiar i zobaczę, jak to będzie, no bo no tych nie zostawiam zdecydowanie, bo leginsy się rozciągają, prawda? W chodzeniu, w noszeniu, w praniu. Jak te się rozciągną, to mi spadną z tyłka po prostu, więc będę musiała wziąć jeszcze jeden rozmiar mniejszy. A wzięłam no 48-50. No widzicie, jak to jest. Kolejna rzecz to dłuższe t-shirty ombre. Jak je zobaczyłam, to po prostu oszalałam. Mam je w rozmiarze 52 przez 54. Pierwszy jest różowo-biało-żółty. <laughs> Zobaczycie je na przebitkach. Rękawki mają takie, jak możecie zobaczyć, trochę kimonowe, no całkiem kimonowe. I są dłuższe. Genialne jest to, że są dłuższe. Sięgają za pupę, z przodu są dłuższe. Może nie są to t-shirty takie do wychodzenia gdzieś na jakieś, do jakiejś stylizacji, do ubrania gdzieś do jakiejś stylizacji, ale tak na co dzień do jeansów, do pomykania, do leginsów. Taki po prostu kolor bardzo, bardzo wakacyjny, taki kolor bardzo, no fajnie to wygląda, no po prostu to cieniowanie, to ombre wygląda naprawdę fajnie. To co tutaj, jaka jest ich charakterystyka, no to jest wykończone tutaj taką jakby dodatkową lamówką, dekolt i dodatkową lamówką wykończone są rękawki, przez co one troszeczkę mnie tutaj uciskają, więc jakby mam ruchy, mogę się ruszać, ale gdzieś tam jak ruszam ręką, to czuję, że mnie tutaj trochę to ogranicza, bo tutaj jest materiał jakby, no nie wiem, podwójny, wykończony takim dodatkowym, właśnie dodatkową listwą, która sprawia, że no, że tutaj trochę się opina na ręce. Nie jest źle, tylko troszeczkę tylko przy ruchach, tak Tak normalnie to naprawdę jest tutaj dużo miejsca na rękę. No i one są w takim jakby melanżu. <laughs> One są w takim materiale a la melanż, taki półprzeźroczysty materiał melanżowy. Druga koszulka, którą zamówiłam, dokładnie, dokładnie taka sama, tylko inne kolory. To jest miętowa, biała i na samym dole pomarańczowa. No po prostu, czy te kolory nie są świetne? Czy te bluzeczki nie są świetne? No bardzo mi się podobają. Jeszcze była taka kasztanowa, taka była opisana jako kasztanowa. Była taka biało-ruda, ale to bardziej przypominało mi jesienną koszulkę, a takie koszuleczki, no po prostu wydaje mi się, że naprawdę wyglądają spoko, czy wiosna, czy lato, no ja jestem zakochana, więc jak tylko złapię jakąś koszulkę, jak tylko złapię jakąś dłuższą koszulkę, no to po prostu wam ją tutaj będę pokazywała, no bo złapałam te z Bonprixa i są super, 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 super. Zamówiłam jeszcze dwie rzeczy, które postanowiłam wam pokazać. I ja tutaj prawie, że w koszulce na pół nago, a chcę wam pokazać kurtki. Nie będę ich mierzyła, bo te kurtki są dla mojego męża, więc pokażę wam tylko tak mniej więcej. Zawsze coś tam wrzucę, zawsze coś tam dorzucę dla moich chłopaków. Więc pierwsza to jest czarna, taka pikowana w jodełkę. To są kurtki przejściowe. Ja wiem, że tutaj myślimy już o lecie, o wiośnie i o ciepełku, ale no nie czarujmy się, polska pogoda, polska wiosna nie jest taka cudowna, jak nam się wydaje, więc to zimno, te zimniejsze dni na pewno się jeszcze pojawią. I jeżeli chodzi o mnie, no to z kurtkami u mnie, ja mogę nie mieć kurtki przejściowej, tak szczerze powiedziawszy, bo mam i kurtkę jeansową, i ramoneski, i kardigany, które <laughs> robią mi za te kurtki, ale wydaje mi się, że u faceta, u mężczyzny, no to taka kurtka jednak jest potrzebna, więc zamówiłam taką oto czarną. Czarna, zupełnie prosta, z takimi wykończeniami szarymi tutaj przy kieszeni, z szarym zamkiem i z kapturem. Taka po prostu zupełnie zwykła. Jeszcze nie jest mierzona, zamówiłam dwie, no bo z takim przeświadczeniem, że jedna będzie jakby do zwrotu. Zobaczymy, którą wybierze, więc jedna czarna przejścióweczka, męska. I ta czarna jest trochę błyszcząca, a druga granatowa. Granatowa jest grubsza z tego, co tutaj wyczuwam, więc granatowa jest taka matowa, z granatowymi wykończeniami, z granatowym zamkiem, z kapturem również tak się prezentuje. Zupełnie zwykła, zupełnie prosta. Czy ma tutaj z boku kieszenie? Tak. Kieszenie są takie kryte, zapinane na zamek, więc jak on zostanie rozsunięty przez mojego męża, to zapewne już go nie zasunie. No ta jest cieplejsza. Ta, powiedziałabym, że spokojnie u mojego męża robiłaby za kurtkę zimową, więc tutaj się zastanawiam, czy teraz nie zostawić tych kurtek dwóch.
I tą kurtkę już zostawić, schować na zimę, żeby miał, bo jest naprawdę gruba, jest naprawdę, zobaczymy. Jest naprawdę gruba i ciepła w porównaniu do tamtej. No, tak teraz czuję, no to ta jest grubsza. Granatowa i czarna kurtka. Tak po prostu zamówienie zrobione również dla mojego mężczyzny. Więc to wszystko, całe moje zamówienie z Bonprixika było tak troszeczkę ombre, było tak troszeczkę neonowo, było tak troszeczkę, no jest tak troszeczkę już, chcę takich kolorów, będę w takich kolorach chodziła. Więc proszę bardzo, <laughs> więc proszę bardzo. Tak mówię, że będę wchodziła w takich kolorach, ale nadal gdzieś tam beże u mnie królują, nadal gdzieś tam po prostu beżowy polarek, jak jest zimno, świruje po prostu, no jest moim jednym z ulubionych po prostu ubrań na ten moment, więc dajcie mi znać, co wam się najbardziej spodobało. Dajcie mi znać, co zamawiałyście ostatnio w Bonprixie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Wydaje mi się, że z tego zamówienia praktycznie zostawiam wszystko. Oprócz leginsów. Oprócz leginsów. Zobaczymy, co z tymi kurtkami będzie. Jeszcze to będzie decyzję podejmował mój mąż. Dajcie mi też znać, czy wy zamawiacie rzeczy też dla swoich mężczyzn w Bonprixie, czy coś dorzucacie do koszyka. Zapraszam na mój kanał vlogowy. Zapraszam na kanał vlogowy, na Instagrama. Tam też się u mnie dzieje. Dzieje się szczególnie na kanale vlogowym, gdzie na kanale vlogowym już teraz pojawiają się 2 vlogi w tygodniu, więc serdecznie, serdecznie Was tam zapraszam. Bo ostatnio słyszałam, że nie wiecie, że nie wiedziałyście, że mam kanał vlogowy, a słuchajcie, no ten kanał vlogowy już będzie 2 lata. Już będzie 2 lata, jak go mam, no bo tak, no bo rok mija od wyjazdu do Bułgarii, w sierpniu minie 2 lata od wyjazdu do Pragi, więc tak jakby wszystkie te vlogaski z wyjazdów i nie tylko, i codzienne vlogaski publikuję właśnie tam na kanale vlogowym. Więc na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że się dobrze bawiłyście. Przypominam, że linki do wszystkiego zostawię wam na dole, do tych kurtek też wam zostawię, jeżeli jesteście zainteresowane. Pokazałam wam, więc oczywiście zostawiam lineczki. A na dzisiaj to było wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!